Zadania 7 do 9. Funkcja kwadratowa f jest określona wzorem f od x równa się a razy w nawiasie x minus 1 razy x minus 3. Na rysunku przedstawiono fragment paraboli będącej wykresem tej funkcji. Wierzchołkiem tej paraboli jest punkt W o współrzędnych 2 i 1. I polecenie do zadania siódmego brzmi: współczynnik a we wzorze funkcji f jest równy. Od razu możemy sobie wykreślić pierwsze dwie odpowiedzi A i B. Dlaczego? Ponieważ są one dodatnie, a my wiemy, że skoro ramiona paraboli skierowane są w dół, to nasze a będzie na pewno ujemne. No i przepiszmy sobie ten wzór funkcji, który mamy w zadaniu, czyli f od x równa się a w nawiasie x minus 1 razy x minus 3 i podstawmy sobie współrzędne wierzchołka. Czyli skoro wiemy, że wierzchołek ma współrzędne 2 i 1, to pierwszą współrzędną wierzchołka podstawmy sobie w miejsce x, a drugą w miejsce y, czyli w miejsce f od x. I mielibyśmy, że 1 równa się a razy, w miejsce x podstawiamy sobie dwójkę, czyli mamy 2 minus 1 i w drugim nawiasie 2 minus 3. Czyli mamy 1 równa się a razy 1 razy minus 1. Czyli mamy 1 równa się minus 1a, dzielimy przez minus 1 i wychodzi, że a jest równe minus 1. Czyli właściwą odpowiedzią jest odpowiedź D. W zadaniu ósmym mamy podać największą wartość funkcji w przedziale od 1 do 4. I ten przedział od 1 do 4 szukamy na osi x-ów. Czyli na osi x-ów zaznaczamy przedział od jedynki do czwórki, czyli zobacz, chodzi nam tak naprawdę wyłącznie o tą część paraboli. I szukamy największej wartości funkcji w tym przedziale. Wartość jest to oczywiście współrzędna y danego punktu. Największą wartością w tym przedziale nie trudno zauważyć, że jest 1, bo to jest nasz wierzchołek. Czyli właściwą odpowiedzią będzie odpowiedź C, 1. I zadanie dziewiąte. Osią symetrii paraboli będącej wykresem funkcji f jest prosta o równaniu. I teraz oś symetrii tej paraboli przebiegałaby dokładnie w tym miejscu. Jest to prosta, która dzieli naszą parabolę idealnie na pół na dwie równe części. I ta prosta ma wzór x równa się, ponieważ przecina oś x i w punkcie 2, czyli x równa się 2. Odpowiedź B.